Będziesz robił poprawnie? Opuszczę. O to chodzi. O to chodzi.
Jeszcze raz Cię serdecznie pozdrawiam i wszystkiego dobrego. Do kiedyś zadzwoni, powiedział. No cześć, cześć bardzo. Wszystkiego dobrego.
Myślę, że po tych wszystkich rzeczach, które żeśmy widzieli w ostatnich dwóch meczach i po tych wszystkich występach naszych przez ostatni miesiąc, najważniejszą rzeczą w naszym przypadku będzie po prostu wyjście i walka na 110%. Jeżeli każdy z nas wyjdzie z chęcią dominacji na swojej pozycji i z chęcią pokazania się przed własną publicznością, przed własnymi rodzinami i udowodnienia sobie, że każdy trening, każdy mecz jest szansą, żeby poprawić się i pokazać się, że jest z dobrej strony, że jest się wartościowym zawodnikiem, to jest, myślę, w tym momencie taką największą rzeczą w naszej drużynie. A myślę, że taka przede wszystkim hala jak najbardziej na rozgrywki ligowe. Wiadomo, może tutaj zawitać reprezentacja Polski, koszykarzy, o ile się nie mylę, tutaj piłka ręczna jest również, dlatego jak najbardziej korzystna hala, bardzo fajny obiekt w takim mieście i myślę, że jak najbardziej przydatny. Tego właśnie typu hale w tym momencie mają największą szansę wykorzystania, ponieważ jest łatwa do zapełnienia, nie jest mała, atmosferę można naprawdę stworzyć bardzo fajną tutaj. Jest miejsce, boisko, krzesełka i trybuny nie są aż tak oddalone od parkietu, dlatego jak najbardziej hala pozytywnie odbierana. No i przede wszystkim siłownia, na którą tutaj nie liczyliśmy, a jest i naprawdę no, super obiekt, naprawdę obiekt na wiele, wiele lat.